Mateusz Sztangret, firma SolidXpert, witam bardzo serdecznie po dość długiej nieobecności. Zagadnienie wykonania napisu na kuli. Dosyć powszechny problem, który chciałbym w tym momencie rozwiać. Nie da się bowiem nawinąć napisu operacją zawijaj, gdyż operacja zawijaj odnosi się tylko do ścian walcowych bądź stożkowych. Nie da się również rzutować napisu, gdyż ulega on skróceniu, to znaczy litery skrajne, bardziej oddalone od centrum kuli, ulegają deformacji i skróceniu. Już pomijam fakt, że jeśli napis jest dłuższy niż cięciwa, niż średnica kuli, to nie udaje się takiego napisu nawinąć. Jak bowiem wykonać taki napis? Po pierwsze, wykonuję kulę i stycznie tworzę nową płaszczyznę konstrukcyjną, na której dodaję element prostopadłościanu, na którym wytnę napis. Zwracam uwagę, że jest to drugi obiekt bryłowy, czyli w operacji dodania nie scalam wyniku. I teraz przygotowuję dwa zestawy szkiców. Pierwszy szkic odzwierciedla kształt płaski oryginalnej płytki. Drugi szkic natomiast odzwierciedla kształt tej płytki po deformacji. Są to dwa osobne płaskie szkice równej długości, czyli jest to nic innego jak pobocznica tej kuli, krawędź, zrzutowana krawędź tej kuli w płaszczyźnie symetrii o tej samej długości co linia niezdeformowana. Taki sam zabieg, czyli kolejne dwa szkice, wykonuję w drugiej płaszczyźnie.
Czyli jeden szkic odzwierciedla kształt A, drugi szkic natomiast odzwierciedla kształt płaskownika po zagięciu. I teraz będę korzystał z operacji deformacji, która tutaj zda egzamin. Wstaw operację deformacji. Deformować będę na zasadzie krzywa do krzywej. Podaję zatem krzywą przed deformacją oraz krzywą po deformacji. Podać muszę obiekt, który chcę zdeformować. Będzie to ten płaskownik. I następnie jest to kwestia dodatkowych ustawień. Po pierwsze będę chciał to deformować jednorodnie. Ponieważ ma być to nawinięcie, utrzymam kierunek krzywej. Mogę również zwiększyć rozdzielczość. Zatwierdzam. W drugim kroku będę deformował wzdłuż krzywych w drugiej płaszczyźnie. Sytuacja analogiczna. Kształt przed deformacją, kształt po deformacji. Oczywiście obiekt do deformacji, który będzie deformowany jednorodnie. Utrzymam również kierunek krzywej, gdyż ma być to nawinięcie. Zwiększę również dokładność kształtu. W tym wypadku mogę pokombinować algebrą Boole'a bądź operacjami powierzchniowymi, by wyciąć ten napis. Natomiast jest to coś w rodzaju nawinięcia na sferę. Dziękuję uprzejmie za uwagę.